Luna i świąteczne pierniczki. Dla kanału LunaUnikat czyta Dormitria. Zima rozgościła się na dobre w całej okolicy. Jednak w leśnej chatce Luny, Enolki i Alicji było ciepło i przyjemnie. Świerki wokół domu trzymały na sobie miękkie czapy śniegu. Gałęzie skrzypiały lekko na mrozie, a z kominka unosił się aromatyczny dym. Alicja uwielbiała taki czas. Zima zatrzymywała świat. Wszystko spowalniało, a człowiek mógł skupić się na prostych, pięknych rzeczach, na przykład na pierniczkach. Rozdział pierwszy. Poranek pachnący piernikami. Tego dnia Luna obudziła się wyjątkowo wcześnie. Coś pachniało i to nie byle jak. To był zapach, który mówił: w kuchni dzieją się rzeczy wielkie. Luna zeskoczyła z łóżka i pobiegła do kuchni, merdając wesoło ogonkiem. Stanęła w drzwiach niczym strażnik leśnej chatki. Alicja już wałkowała ciasto, a na stole leżały foremki, gwiazdki, renifery, serduszka, choinki oraz dwa wycięte z papieru szablony. Jeden przypominał Lunę, drugi Enolkę. Dzień dobry, moja psia gwiazdo. Jak się spało? Uśmiechnęła się Alicja. Dziś robimy pierniczki. Luna ucieszyła się na słowa swojej opiekunki. Oczywiście nie mogła jeść pierniczków, ale to jej nie przeszkadzało, by wodzić ciekawskim wzrokiem za ruchami Ali. Alicja tłumaczyła jej już wiele razy, że niektóre przyprawy psom nie służą. Ale Luna i tak musiała wszystko dokładnie obwąchać. Tak dla zasady i dla psiego interesu. Rozdział drugi. Pierniczki lunkowe i enolkowe. Alicja przygotowała specjalne ciasteczka dla Luny. Takie psie smakołyki z marchewką i drobiem, bez żadnych przypraw. Wyglądały trochę skromniej niż te ludzkie, bez lukru i cukierkowych gwiazdek. Ale Luna była pewna, że to najlepsze ciasteczka na świecie. Nawet Enolce smakowały. W piekarniku piekły się pierniczki w kształcie Luny i Enoli. Te po wypieczeniu miały być ozdobione kolorowym lukrem. Będą wyglądały jak świąteczne gwiazdy cukrowej mody, śmiała się Alicja.
Każdy znajomy Ali dostanie po takim pierniku. Enola pojawiła się w kuchni dopiero po godzinie, jak zwykle w trybie zimowego misia. Przeciągnęła się jak to kotka i polizała sobie łapkę. Zatrzymała się przy piekarniku. Zrobiła minę, no dobra, jest ciepełko, jestem i ja. A potem po prostu ułożyła się jak najbliżej rozgrzanego urządzenia. Rozdział trzeci. Piernikowa chatka dla mamy. Po kilku godzinach kuchnia wyglądała jak pracownia świątecznego elfa. Powstawała właśnie piernikowa chatka, ściany z piernika, lukrowe okienka, dach posypany cukrem pudrem, jak śniegiem. Alicja budowała piernikowy domek dla swojej mamy. Luna przyglądała się temu z miną psa, który bardzo chce pomóc, ale jednocześnie wie, że klej z lukru to nie jest najlepszy pomysł do lizania. Alicja stawiała kolejne ścianki, jak w miniaturowym leśnym domku, takim jak ten, w którym sama mieszkała. Wyszło pięknie. Ciastkowy domek pełen szczegółów i serca. Alicja postawiła go na parapecie, by lukier dobrze wystygł i trzymał ściany domku. A gdy zaczął padać śnieg, mała chatka wyglądała naprawdę magicznie, jak prawdziwy domek. Rozdział czwarty. Prezenty od serca. Kiedy wszystkie pierniczki zostały ozdobione i dobrze wyschły i stwardniały, Alicja usiadła przy stole i zaczęła pakować je w pudełeczka z okienkiem. Specjalnie zamówiła je w internecie. Miały zwykły papierowy szary kolor, ale to nie przeszkadzało, bo każde pudełko będzie przewiązane kolorową kokardą i ozdobione gałązką świerku. Każdy prezencik miał już swoje przeznaczenie. Pierniczki dla starszej pani, od której Alicja kupiła leśną chatkę, z dużą czerwoną kokardą w złote gwiazdy. Pierniczki dla Adriana, weterynarza, który codziennie ratował zwierzęta. Pomagał nawet tym, których właściciele nie mieli jak zapłacić. To pudełko miało błękitną kokardę w białe chmurki i małą brokatową bombkę. Pierniczki dla przyjaciół, dla koleżanek, dla rodziny, każde z pudełeczek ozdobione inaczej. I w końcu, po specjalnym ciasteczku, dla każdego pupila znajomych Alicji, Enolki i Luny. Wszystko robione od serca. Nie z obowiązku, nie pospiesznie, nie ze złością, nie dla pokazu. Z uśmiechem i radością. Z daru, tak jak powinno być.
Luna patrzyła, jak paczuszki rosną w stosik i pomyślała swoim psim rozumem. Ludzie często wolą kupić byle co, byle szybko, byle mieć z głowy. A tutaj, tutaj robi się prezenty pachnące miodem, śniegiem i ciepłem naszej chatki. Dostała swoje psie ciasteczka, usiadła obok Alicji, a Enola położyła się jak ozdoba na wstążkach. W leśnej chatce trwała cicha, spokojna, świąteczna atmosfera. Taka, której nie da się kupić. Można ją tylko stworzyć. Więcej przygód Luny w każdy wtorek o siódmej wieczorem. Zasubskrybuj, by nie przegapić. I koniecznie napisz w komentarzu, czy lubisz pierniczki. A może masz pomysł na kolejną bajkę? Dobranoc.